Moja żoneczka jest najwierniejsza i nie opuści mnie. Choć się ludziska bardzo starają, sekty się trzymają, ale tym to ja się wcale nie przejmuję. Moja żoneczka wierność zawsze dochowuje, bo jest z górnej półeczki, nie beksa laleczka. Przytula się do męża swojego Waldeczka. Stał się małżonek fajnym blogerem, nie jest on frajerem. Nic se nie robi z podkopywania, z wyrachowania. Bardzo kocha żoneczkę, ekstra ma cipeczkę. Zasadę on nie złamie, żonkę nie okłamie, bo ma zasadę swoją wpojoną, zajmuje się żoną. Więc skoczek w boczek mu nie pasuje, kobiety kasuje. Na co inna kobieta, jakaś tam mężatka, jak bez mojej żoneczki puściutka jest chatka, a ja wcale nie grzeszę, przy niej się nie pesze. Zaraz żonce dogodzę, równo z nią dochodzę.